Witam Państwa. Ja czuję się jak w domu swoim. 18 lat tu już się spotykamy. Państwa liczę jak swoją rodzinę. Dlatego to, co my robimy, to młodzież tego już chyba nie zna. A my się staramy, żeby to, co kiedyś za naszym, jak byliśmy młodziutki, to uprawialiśmy. I dzięki Bogu, że nas do tego skłonił, że wy przychodzicie tutaj 18 lat, to wszystko opowiadamy sobie, nawet jedzenia, to wszystko, to wszystko. Ja dziękuję Państwu za to i ja liczę Was jak swoja rodzina. Ile nam zdrowia jeszcze zostanie, tyle będziemy robić. Pozdrawiam Was wszystkich i szczęścia i zdrowia Wam życzę.